Witam Państwa bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym, 10 kwietnia 2021 roku. Data 10 kwietnia jest bardzo szczególna dla naszej szkoły, a również dla mieszkańców Koniuszowej i całej gminy Korzenna, ponieważ w tym dniu o 8:41 w katastrofie smoleńskiej zginął nasz rodak, świętej pamięci generał Franciszek Gągor.
Szanowni Państwo, Pani Dyrektor, droga młodzieży, zarówno zgromadzona tutaj na miejscu, jak również w domu. Niestety ze względów epidemiologicznych nie możemy wszyscy razem uczestniczyć w tej ważnej i pięknej uroczystości. Mam wielką przyjemność w imieniu pana wójta Leszka Skowrona, który z przyczyn osobistych nie mógł dzisiaj wziąć udziału w tej uroczystości, oddać cześć i pamięć, nie zawaham się użyć tego stwierdzenia, jednemu z największych obywateli naszej gminy, honorowemu obywatelowi naszej gminy, doktorowi generałowi Franciszkowi Gągorowi, który razem z wieloma wybitnymi osobami w 2010 roku zginął w katastrofie smoleńskiej. To, co powinniśmy tym ludziom oddać, to właśnie cześć i pamięć. To, że tu jesteśmy, powinno dowodzić naszej pamięci i wielkiego szacunku, którym darzyliśmy te osoby. Mam nadzieję, że pandemia rychło się skończy i tak jak pani dyrektor Wspomniała, będziemy mogli razem wszyscy uczestniczyć w kolejnych obchodach. Bardzo się cieszymy, że właśnie młodzież pamięta o swoich patronach, o wielkich postaciach. Mam nadzieję, że będziecie się kierować również ich mottami życiowymi, ich wyznacznikami życiowymi, bo jak wiecie, sam generał, który nieraz gościł w naszej gminie, mówił, że z tej małej szkółki się wywodzi, z tej małej miejscowości, a jak widzicie, doszedł do bardzo wysokich stanowisk, został pierwszym żołnierzem Rzeczypospolitej, dlatego każdy powinien dążyć jego śladami. Jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie pani dyrektor. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich, panią dyrektor, kolegów samorządowców, uczniów szkoły, wszystkich, którzy będą tą transmisję oglądać. Proszę Państwa, ja tylko dodam do mojego poprzednika kilka słów, a mianowicie w dzisiejszych czasach przyszło nam żyć może w czasach pokoju, natomiast bardzo ważne jest wychowywanie naszej młodzieży, naszych dzieci w duchu patriotyzmu. Mamy przepiękny wzór, jakim jest pan generał Franciszek Gągor. Starajmy się to wykorzystać i na co dzień podtrzymywać właśnie to wychowanie naszego pokolenia. A na pewno nasza ojczyzna będzie wolna. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, witam Panią Dyrektor, kolegów samorządowców oraz samorząd szkolny wraz z paniami nauczycielkami. Ja chciałbym tylko dodać tylko, że jako mieszkaniec tej wsi Koniuszowa jestem dumny, że mieliśmy takiego wielkiego człowieka, jakim był pan generał Franciszek Gągor. Pewno za jego życia nie docenialiśmy go, jak teraz możemy to zrobić, bo nie wiedzieliśmy, że to był tak wielki człowiek i tak zasłużony dla Polski, jak i pani dyrektor, dla całego nawet świata. Sądzę, że powinniśmy kontynuować dalej to, co kontynuujemy, czyli pamiętać o tych ludziach, którzy właśnie takie zasługi mają, szczególnie jeśli pochodzą z naszej tutaj małej miejscowości, jaka jest Koniuszowa. Ja w imieniu wszystkich mieszkańców ślicznie dziękuję, że tutaj na ręce pani dyrektor chciałem złożyć podziękowania za to, że pamiętacie, że dbacie o to, żeby ten nasz patron był tak doceniany i żeby po prostu w naszej pamięci pozostał. Dziękuję bardzo.